Szanowni Państwo, w imieniu Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji zapraszam wszystkie dzieci i młodzież do uczestnictwa w zajęciach z nauki pływania i doskonalenia już posiadanych umiejętności. W tym roku zajęcia będą prowadzone przez 5 wykwalifikowanych instruktorów. Dzięki ich zaangażowaniu każdy maluch znajdzie idealne warunki do nauki i zabawy w wodzie. Zapraszam dzieci już od 3. miesiąca życia na zajęcia adaptacyjne w wodzie.
Cześć wszystkim, nazywam się Ireneusz Mycko, jestem absolwentem Akademii Wychowania Fizycznego w Gorzowie Wielkopolskim o kierunku wychowanie fizyczne, specjalność trener pływania klasy drugiej. Posiadam wieloletnie doświadczenie w pracy z dziećmi i z młodzieżą. Od tego roku będę pracownikiem Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Świdwinie. Moje zajęcia będą się odbywały we wtorki i czwartki od godziny 16. Więc jeśli chciałbyś się nauczyć pływać, a nie przemieszczać w wodzie, zapraszam do zapisów. Pozdrawiam.
Dzień dobry, nazywam się Dominik Reński, jestem instruktorem pływania. Współpracuję z Miejskim Ośrodkiem Sportu i Rekreacji w Świdwinie. Jestem instruktorem z 13-letnim stażem. Zapraszam dzieci, młodzież i dorosłych na naukę i doskonalenie pływania na naszym świdwińskim basenie. Do zobaczenia.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Jeżeli chcesz skoczyć ze mną na głęboką wodę, nie umiesz pływać, a może chcesz się poczuć w wodzie jak ryba, to znak, że trzeba się zapisać na zajęcia na basenie. Prowadzę zajęcia grupowe we wtorki i w środy. Zapraszam serdecznie.
Cześć, Adrian Wojtuk, instruktor pływania w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji w Świdwinie. Od najmłodszych lat oswajam dzieci w środowisku wodnym. Zaczynamy pracę już od trzeciego miesiąca życia, oczywiście w towarzystwie rodziców. Natomiast dzieci od piątego roku życia wzwyż zapraszam samodzielnie, gdzie w bezpiecznej i przyjaznej atmosferze nauczymy się pływać pewnie i co najważniejsze, z uśmiechem na twarzy. Do zobaczenia na zajęciach.
Witam wszystkich. Moje nazwisko Jakub Żebryk. Jestem instruktorem w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji. Już 29 września zaczynamy pierwsze zajęcia. Poniedziałek, czwartek, godzina 16. Grupa początkująca. I tu, drodzy rodzice, jestem w stanie Wam zagwarantować trzy rzeczy. Pierwsza, świetna zabawa. Druga, Wasze pociechy wypiją więcej niż 100 litrów wody na zajęciach. I trzecia, nauczymy je pływać. Godzina 17, 18, poniedziałek, czwartek. Kontynuacja zajęć z poprzednich lat. Dziękuję i pozdrawiam. Widzimy się na zajęciach.
Więcej informacji znajdziecie Państwo na stronie Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Świdwinie oraz na Facebooku. Serdecznie zapraszam.